HISTORYCZNE spotkanie już dziś. Czyżby ta niedziela miała okazać się przełomowa? Najbardziej wpływowi światowi liderzy będą decydować o przyszłym losie Ukraińców i Europejczyków. Co na ten temat mówi prezydent? Znów wrze na politycznej scenie. Liderzy państwa starli się publicznie. I tym razem poszły naprawdę ostre słowa. Emocje wymknęły się spod kontroli, a wymiana zdań zaskoczyła nawet doświadczonych obserwatorów. Co dokładnie powiedzieli sobie nawzajem? To ujawniamy w materiale. Wielka zmiana w rządzie. Polacy szczerze powiedzieli, co o tym myślą, a wyniki naprawdę zaskakują. Czy zgadzacie się z ich opinią? Na europejskiej scenie politycznej znowu zagotowało. Po głośnych słowach jednego z przywódców padła szybka i stanowcza odpowiedź z Polski. W tle spór o przyszłość Ukrainy i bezpieczeństwo całej Europy. Co tak naprawdę wybrzmiało między wierszami? O tym wszystkim opowiemy w nowym wydaniu 24 Polska. W czasach pełnych napięcia i niepewności warto wiedzieć, co naprawdę dzieje się wokół nas. Twój like i subskrypcja to coś więcej niż kliknięcie. To znak, że chcesz być częścią świadomej społeczności. Razem możemy więcej. Wspierajmy się, wymieniajmy informacjami i trzymajmy rękę na pulsie wydarzeń. Zostaw lajka, subskrybuj i bądźmy w tym razem. Plan pokojowy dla Ukrainy zaproponowany przez Waszyngton zostanie omówiony przez przedstawicieli Europy, USA i Ukrainy. Spotkanie odbędzie się dzisiaj w Genewie, informuje Reuters, powołując się na źródła zbliżone do szczytu G20 w Johannesburgu. Europę w Genewie będą reprezentować Francja, Wielka Brytania i Niemcy, które tworzą nieformalny sojusz bezpieczeństwa o nazwie E3. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski potwierdził informację o tym, że w najbliższych dniach odbędą się konsultacje Ukrainy i partnerów dotyczące rozmów pokojowych. Poinformował o tym w swoim wystąpieniu.
Podpisałem dekret dotyczący składu delegacji Ukrainy. Zatwierdziłem wszystkie odpowiednie dyrektywy. Nasi przedstawiciele wiedzą, jak bronić ukraińskich interesów narodowych i co dokładnie jest potrzebne, aby Rosja nie dokonała trzeciej inwazji, kolejnego uderzenia na Ukrainę. Tak jak w przeszłości powtarzała zbrodnie przeciwko naszemu narodowi oraz innym narodom.
Dodał, że obecnie chodzi o znacznie więcej niż o poszczególne punkty tego czy innego dokumentu i że trzeba doprowadzić do tego, aby nigdzie w Europie ani na świecie nie panowała zasada, że zbrodnie przeciwko ludziom i człowieczeństwu, przeciwko państwom i narodom mogą zostać w jakiś sposób wynagrodzone lub przebaczone.
Prawdziwy pokój zawsze opiera się na gwarantowanym bezpieczeństwie i na sprawiedliwości. I to nie tylko moje odczucie. Wiem, że tak czuje miliony naszych ludzi i większość ludzi na świecie.
Do Genewy przybędą również doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego z Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii. Sekretarz Armii Stanów Zjednoczonych Dan Driscoll wraz ze swoim zespołem przybyli 22 listopada do Genewy, gdzie spotkają się z wysokimi rangą ukraińskimi urzędnikami w celu omówienia dalszych kroków na drodze do osiągnięcia pokoju w Ukrainie. Informuje o tym CNN, powołując się na amerykańskiego urzędnika. Podaje się, że sekretarz stanu USA Marco Rubio oraz specjalny wysłannik USA Steve Witkoff dołączą do rozmów w Genewie 23 listopada. Strony planują uzgodnić sformułowania przed spotkaniem prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego z prezydentem USA Donaldem Trumpem. Ponadto rozmówca stacji przekazał, że zaplanowano także spotkanie delegacji rosyjskiej i amerykańskiej w celu omówienia planu pokojowego wobec Ukrainy. Według niego spotkanie odbędzie się w najbliższym czasie. Z kolei premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer oświadczył, że zachodni partnerzy Ukrainy skupiają szczególną uwagę na omówieniu planu pokojowego Trumpa.
Myślę, że teraz cała uwaga skoncentrowana jest na rozmowach w Genewie i na tym, czy uda nam się jutro rano osiągnąć postęp.
Odnosząc się do punktów planu, Starmer wyraził zaniepokojenie ograniczeniami dla sił zbrojnych Ukrainy. Polacy zostali zapytani, kto ich zdaniem lepiej poradzi sobie w roli marszałka Sejmu. Z sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski wynika, że większość uważa, iż bardziej odpowiednim kandydatem jest Włodzimierz Czarzasty. Badanie przeprowadzono w dniach 14 do 16 listopada 2025 roku, tuż przed planowaną zmianą na stanowisku marszałka. Respondenci mieli ocenić dwóch polityków, Włodzimierza Czarzastego i Szymona Hołownię. W sumie 37,6% ankietowanych wskazało, że lepiej sprawdziłby się Czarzasty. 4,6% odpowiedziało zdecydowanie Czarzasty, a 33% raczej Czarzasty. Szymon Hołownia zdobył poparcie 29,9% pytanych. 19,9% zaznaczyło zdecydowanie Hołownia, 10% raczej Hołownia. Jednocześnie aż 32,5% badanych nie potrafiło udzielić jednoznacznej odpowiedzi lub nie miało zdania. Bardziej szczegółowa analiza pokazuje wyraźne różnice między elektoratami. Wśród wyborców koalicji rządzącej KO, Trzecia Droga, Lewica, zdecydowana większość opowiedziała się za Czarzastym, łącznie 74%, 13% zdecydowanie, 61% raczej. Hołownia w tej grupie otrzymał tylko 11% poparcia, 5% raczej Hołownia, 6% zdecydowanie Hołownia.
15% respondentów nie miało opinii. W elektoracie opozycji PiS, Konfederacja proporcje są odwrotne. Hołownia uzyskał tam łącznie 60% wskazań, 18% raczej, 42% zdecydowanie. Czarzastego poparło jedynie 13%, raczej Czarzasty, a 27% badanych nie wyraziło żadnej opinii. Wśród pozostałych ankietowanych dominował brak zdania, aż 65%. Z tych, którzy udzielili odpowiedzi, 31% wskazało Czarzastego, 1% zdecydowanie Czarzasty, 30% raczej Czarzasty, natomiast Hołownię tylko 4%, raczej Hołownia. Donald Tusk ostro skomentował na platformie X najnowszą wypowiedź premiera Węgier. W sobotę Viktor Orbán odniósł się do ujawnionego przez media amerykańskiego planu pokojowego dotyczącego Ukrainy. Stwierdził, że jeśli europejscy liderzy będą dalej przekazywać Ukrainie środki finansowe i uzbrojenie bez wsparcia ze strony Stanów Zjednoczonych, doprowadzi to do bezpośredniego konfliktu między Europą a Rosją. Jego zdaniem jedynym rozwiązaniem jest inicjatywa pokojowa proponowana przez byłego prezydenta Donalda Trumpa. Węgierski premier podkreślił też, że europejscy przywódcy powinni odejść od obecnej strategii wspierania działań wojennych Ukrainy, ponieważ, jak twierdzi, prowadzi ona jedynie do niepotrzebnego zużywania zasobów. Z kolei Donald Tusk zabrał głos.
Premier Orbán żąda natychmiastowego zablokowania wszelkiej pomocy dla Ukrainy. Popiera też propozycję ustępstw terytorialnych Ukrainy i jej częściowego rozbrojenia. W sumie nic dziwnego, że w Budapeszcie azyl znaleźli Ziobro i Romanowski, napisał premier Donald Tusk.
Żołnierze uczestniczący w operacji Horyzont są wyposażeni w broń zgodnie z obowiązującymi regulacjami. O tym poinformował rzecznik prasowy Wojsk Obrony Terytorialnej. Wcześniej w mediach pojawiały się doniesienia, że mają przy sobie broń, lecz bez amunicji. W ramach operacji Horyzont żołnierze WOT dysponują zarówno bronią, jak i amunicją, a ich obecność, zgodna z decyzjami władz i przepisami prawa, ma na celu ochronę infrastruktury krytycznej. Jak podkreślił rzecznik, działania te są prowadzone również w reakcji na informacje pojawiające się w mediach społecznościowych.
Żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej biorący udział w operacji Horyzont są wyposażeni w broń i amunicję, ponieważ wykonują zadania wynikające z decyzji władz państwowych i obowiązujących przepisów prawa. Działają na podstawie artykułu 18 ustawy o policji i podczas pomocy w ochronie infrastruktury krytycznej mają uprawnienia tożsame z funkcjonariuszami policji, co obejmuje m.in. możliwość stosowania środków przymusu bezpośredniego i broni palnej, legitymowania czy zatrzymywania. Napisano w komunikacie Wojsk Obrony Terytorialnej.
Wspólne patrole WOT i Straży Ochrony Kolei stanowią odpowiedź na incydenty dotyczące infrastruktury kolejowej oraz na niedawne akty sabotażu przypisywane działaniom zleconym przez Rosję. Nawrocki odpowiada Tuskowi. Po tym, jak Donald Tusk ogłosił, że Polacy powinni stosować się do 5 zasad dotyczących przeciwdziałania rosyjskiej dezinformacji, prezydent Karol Nawrocki zamieścił własny wpis. Przypomniał w nim 5 prawd Polaków spod znaku Rodła z 1938 roku. Zaznaczymy, że w środę premier przedstawił zestaw zasad na rok 2026, wśród których znalazły się m.in. apele o wezwania do niepowtarzania rosyjskiej propagandy, niepodważania członkostwa w UE oraz koniec z wetami i sabotażem legislacyjnym. W sobotę prezydent Nawrocki nawiązał do historycznego dokumentu z 6 marca 1938 roku, opublikowanego w Berlinie, podkreślając aktualność tamtych 5 prawd.
Piękny manifest polskości, manifest ludzi odważnych, kochających Polskę, którzy nawet w obliczu nadchodzącej hekatomby szukali siły narodu w tym, co najważniejsze. Można być uczestnikiem wydarzeń historycznych, tworzyć ją, ale tam, gdzie ona już jest, warto albo słuchać, albo milczeć. Pięć prawd Polaków. Jesteśmy Polakami. Wiara ojców naszych jest wiarą naszych dzieci. Polak Polakowi bratem. Co dzień Polak narodowi służy. Polska matką naszą, nie można o matce mówić źle, napisał na platformie X prezydent Karol Nawrocki.
To były wszystkie wiadomości na dzisiaj. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Bądźcie na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.